No dobra, znalazłem tego bachora i zajebałem bandytów, trza iść do tej staruchy. Ło w dupę, ale wypizdowie. Jakiś menel. Ej ty stara.
Tylko nie stara gówniarzu.
Znalazłem tego bachora, co spierdolił z wioski.
No to zajebiście, gdzie ten mały cwel był i co kurwa robił?
Siedział se w jaskini i razem z innymi pojebami ćpał na potęgę.
Orzesz kurwa, zajebie go.
Dobra, chuj z nim, zajebałem też tych pedałów, co dymali ceglarzy.
No i dobrze, musisz jeszcze zajebać ich przywódcę.
Spoko spoko, tylko gdzie on do chuja jest?
Ja nie wiem, ale idź do gaju druidów i pogadaj z hierofantem.
No a gdzie jest ten jebany gaj?
W lesie kurwa, a myślałeś, że niby gdzie?
No się kurwa po prostu pytam, ty przeraźliwie stara babo.
Wypierdalaj smarkaczu albo poznasz znaczenie stwierdzenia noga wbita w odbyt.
Opanuj emocje babciu, bo ci żyłka pęknie.
Wypierdalaj i żebym cię już więcej nie widziała.
Dobra babka, idę, chuj ci w dupę. Po rozmowie z tą staruchą czuję się, jakbym się cofnął w rozwoju. O kurwa, ale pojebane miejsce. Idę do tego zasranego hierofanta. Co to kurwa za gówno? No i po problemie. Gdzie do chuja jest ten gaj?
O, to chyba ten śmierdzący gaj. Zdrastwujcie. Ej stary pryku, to ty jesteś hierofant.
Tak, to ja, czego chcesz, siwy dziadu?
Chcę zajebać cwela z salamandry niejakiego Rolanda, pomożesz mi?
Pomogę, ale musisz wykonać dla mnie jednego questa.
Jakiego kurwa questa?
Przyniesiesz mi jednego grzyba, rośnie w jaskini.
Mam zbierać grzyby, czy cię pojebało?
Nie, nie pojebało mnie, wypierdalaj po tego grzyba albo zapomnij o Rolandzie.
Dobra, idę po tego twojego grzyba.